Cześć i witajcie, z tej strony nequn. Bardzo miło, że tak fajnie przyjęliście poprzedni odcinek. Dzisiaj zaczniemy miniserię, gdzie będziemy budować wioski, osady, możecie nazwać to jak chcecie, na różnych biomach. Plan jest taki, żeby w tym odcinku zrobić tundrę i pustynię i w ankiecie na karcie społeczności wybraliście już kolejne biomy. Tam chyba góry na razie wygrywają i myślę, że ten format może się wam spodobać. Także zapraszam do oglądania. Także zaczniemy sobie od tundry i mamy tutaj właśnie takie miejsce sobie znalazłem, parę tysięcy kratek od spawnu, bo bliżej tundry nie było. I właśnie tutaj zbudujemy sobie taką mini osadę w takie zimowe domki. Miałem plan, żeby tutaj zbudować takie właśnie cozy jakieś domki, wioskowe takie powiedzmy. Wszystko w takich ciepłych kolorach tego brązowego chciałem tutaj utrzymać. Pierwszy raz w sumie korzystałem z tych bloków tego drzewa, które się jak siekierką zrobi, to wtedy mają taką inną teksturę i pierwszy raz w sumie korzystałem z tego drzewa, ale wydaje mi się, że tutaj pasuje to w punkt. Daszek chciałem zrobić w takich różnych dwóch kolorach i trochę mi się to nie podobało, więc postanowiłem trochę bardziej rozwalić te dachy, powiedzmy, dodać więcej, żeby więcej się działo na nich po prostu i wydaje mi się, że to wygląda trochę lepiej. Potem dodam jakieś tekstury, jakieś detale do tych domków i wydaje mi się, że będzie to całkiem fajnie wyglądało. Ogólnie zamysł jest taki, że widziałem na YouTubie formaty takie, że ludzie budują jakiś domek po prostu na każdym biomie i to robią sobie na przykład tam powiedzmy w 10 minut jakiś domek zbudują, a ja chciałem tutaj zrobić coś większego, więc będę takie mini osady budował sobie na tych biomach i dlatego na przykład w tym odcinku będą dwie wioski, ale może się uda trzy w następnym, zobaczymy jak to pójdzie, jak będzie odzew fajny pod tym odcinkiem, także możecie zostawić łapkę w górę i suba. I myślę, że możemy lecieć z tym dalej. Tutaj zacząłem wykorzystywać bloki tego dirtu lepszego do ścieżek, co się fajnie można go używać. Także możecie mi w sumie napisać w komentarzu, jak to się nazywa po polsku, bo wiem, że to jest coarse dirt, ale nie wiem, jak się po polsku na to mówi, bo mam Minecrafta po angielsku, było mi tak wygodniej, bo większość jakby po angielsku wiem bloków, jak się nazywają, bo zawsze grałem po angielsku Minecrafta. Dodałem sobie jakieś szkiełka wokół, takie białe, bo zwykłe w sumie wyglądają inaczej na tym teksturpaku i dużo osób z was się pyta o ten teksturpak, a także jeszcze raz wam powiem, to jest teksturpak autora FWhipa. W opisie dam do jego kanału i po prostu musicie sobie znaleźć gdzieś w internecie ten teksturpak, bo on chyba nie ma linku prosto do tego teksturpaka u siebie, więc ja wam też nie podam, bo to nie jest mój, więc to by było trochę głupie, więc po prostu jak chcecie, to znajdziecie, autora macie. Także jakieś tutaj detale jeszcze po ścianach chciałem zrobić. No i przede wszystkim, skoro są takie zimowe domki, tam jest zimno, jest tundra, także musiałem zrobić jakieś kominy wystające z tych domów, żeby to fajnie wyglądało też, bo oprócz takiego detalu, to jeszcze to przede wszystkim ma pełnić funkcję. Jak wiecie, to ja bardzo tak się skupiam, żeby to nie wyglądało tylko, ale też miało takie funkcje swoje. Więc te dachy takie pikośne zrobiłem te kominy, takie trochę krzywe, żeby to taki fajny klimat w sumie dawało. To mi się w sumie podobało. Tutaj pomyślałem, że może dla większego kontrastu będzie fajniej pasować blok świerku zwykły, a nie okorowany. O, okorowany to się nazywało właśnie, już pamiętam. Ale w sumie to okorowane drzewo tutaj pasuje bardziej, tak mi się wydaje, bo to za duży kontrast daje, a tak to się fajnie wtapia w to wszystko i myślę, że to wygląda spoko. Tutaj kominek jakiś chciałem zrobić właśnie w środku, odnośnie tych pieców takich, które będą jakby, no, jakieś źródło ciepła musi być i taki podstawowy jakby design zrobiłem tego kominku. Jakieś dodałem tekstury do tych kominów u góry, żeby to nie było takie tylko koblowe i w sumie postanowiłem, że może być jakieś niebezpieczeństwo wokół, jakieś niedźwiedzie tu żyją, prawda, więc wioska powinna być po prostu dobrze jakoś chroniona, obudowana, żeby nie było na takim pustym przestworzu zdana tylko na siebie. Jakąś funkcję obronną też tutaj musi być. Potem przejdziemy jeszcze do pustyni, to tam też podobny schemat taki jest, ale nie aż w takim stopniu, bo tutaj to też w takich celach dekoracyjnych po prostu chciałem. Ozdobiłem jakoś te tereny wokół, które tutaj takie puste są, musiałem je jakoś zagospodarować, więc jakieś magazyny, jakieś jedzenie tutaj przechowują, jakieś inne rzeczy. I przechodziłem teraz do wykończenia wnętrz. No i tutaj te domki mają strasznie mało miejsca w sobie, więc musiałem to jakoś pogodzić z tym i dekoracje są jakie są, nie są za szczególnie udetalowane te domki, ale na pustyni postarałem się już o wiele bardziej i z wnętrz pustynnych domków jestem mega zadowolony, bo tam też jest mało przestrzeni, ale trochę więcej i fajnie udało się tam mi wykorzystać tą przestrzeń według mnie. Więc to jeszcze porosną sobie trochę dachy, żeby było trochę zieleni jeszcze na tych budynkach, żeby nie były takie puste i w sumie dodałem więcej detali do tych beczek, bo powsadzałem item frame'y na nie i podawałem tam różne rzeczy do środka nich, które są jakoby w tych beczkach. I tak się prezentuje tutaj na shader packu, na replay modzie to. A shadery jakie użyłem to są chyba Chocapiki, bo wcześniej używałem Zeusów, ale Chocapiki chyba mi teraz bardziej podchodzą, tak mi się wydaje. Także tak się prezentuje ta wioska i ogólnie to zrobiłem coś takiego, że będą różne teleporty na spawn i ze spawnu będą teleporty do tych różnych budowli, które będziemy budować na tym świecie, bo te wszystkie serie, które będę teraz robił z budowania, będę na tym świecie tylko prowadził, więc potem jak będę dawał link do pobrania do tej mapki, to będziecie mogli sobie ze spawnu ją bardzo łatwo zwiedzić po prostu. Także zobaczymy, kiedy ten link jeszcze wam dam, bo na razie jeszcze tutaj nie ma za dużo, bo na razie tylko te dwie wioski, ale myślę, że jakieś serie jeszcze się pojawią. Możecie pisać w komentarzu właściwie, jaką serię byście chcieli właśnie, żebym nagrał z takiego budowania. To na pewno się przyda i bierzemy się teraz za tą pustynną i tutaj wam pokażę moją inspirację, jaką wziąłem z Pinteresta. Otóż się zainspirowałem, jak oteksturować te bloki, jakich bloków używać w sumie tutaj w tych pustynnych, bo nie do końca miałem pojęcie w sumie, z jakich bloków nawet skorzystać, bo pierwszy raz budowałem coś na pustyni, jakieś domki, bo jak wiecie, to ja bardziej góry albo jakieś bagna preferuję i z z drzewa budować jakieś rzeczy z kamienia, a tutaj trzeba było trochę inny styl wybrać, ale myślę, że sobie jakoś poradziłem, jakoś się odnalazłem w tym. Ogólnie szczegółów, których można było tutaj sobie tworzyć, jakoś wymyślać, było mnóstwo, więc w tym się naprawdę dużo frajdy można było tutaj znaleźć, budując to i mega miałem przyjemność przy tym. Ogólnie to ten tundrowa wioska, ta zimowa, zajęła mi około półtorej godzinki, a tutaj z 5 godzin posiedziałem przy tej pustynnej, także mam nadzieję, że tutaj trochę to widać, chociaż, że więcej tutaj postarania było i myślę, że z każdą kolejną wioską będzie po prostu coraz więcej takich detali i jakichś bardziej przemyślanych decyzji, rzeczy, bo na przykład chciałbym na przykład w górach, jak będę coś robił, na przykład jakiś kowal, jakieś funkcje też, żeby miały te domki, a nie tylko wyglądowe, także myślę, że w przyszłości będzie można nad tym bardziej pomyśleć, niż tylko budować sobie dla wyglądu te domki, tylko żeby miały jeszcze jakieś funkcje. Tutaj do ścian, oprócz tego okorowanego drewna, dodałem jakiś piasek jeszcze, bo jesteśmy na pustyni, więc z tego też na pewno się składały surowce, z których zostały zbudowane, więc dla samej tekstury też użyłem jeszcze piasków w niektórych miejscach. Zbudowałem takich parę domków wokół, takie schody są do nich, do pięter. I myślę, że to takie balkoniki też mega klimat to daje, taki pustynny, więc myślę, że tutaj się wpasowałem bardziej niż w biom zimowy, ale biom zimowy też nie wygląda źle, tak mi się wydaje, ale te wnętrza w tym biomie pustynnym naprawdę mi się podobają i myślę, że tutaj sobie poradziłem naprawdę bardzo dobrze i się odnalazłem przy tym. Aczkolwiek wydaje mi się, że trochę mało to wygląda, strasznie, strasznie skondensowane są te budynki. Wydaje mi się, że można by jeszcze tutaj coś na pustyni zrobić w przyszłości, bo te budynki są takie strasznie wryte w siebie, tak strasznie blisko i przez to to nie wygląda aż tak efektownie, jak mogłoby to wyglądać według mnie, więc do pustyni myślę, że możemy jeszcze wrócić kiedyś na tym świecie, bo podobają mi się te budynki, ale myślę, że można tutaj zrobić coś większego. Jakieś bazarki, jakieś osady. Myślę, że tutaj jakieś piramidy też możemy ogarnąć. Także to tylko w komentarzach napiszcie mi jakieś swoje pomysły. A jak ktoś nie chce pisać swojego pomysłu, to chociaż może napisać słowo odcinka, które będzie teraz, będzie to słowo pustynia, powiedzmy. Także ten, kto napisze pustynia w komentarzu, dostanie ode mnie serduszko i na pewno też odpowiem na jakieś pytanie albo po prostu na pewno przeczytam, bo czytam wszystkie komentarze, także z góry dziękuję. Zbudowałem jeszcze taką wieżę z tyłu i postanowiłem, że na tych zdjęciach, co widziałem na Pinterestie, też takie elementy liści są na tych budynkach, więc z tego też skorzystałem. No i ogólnie też to teksturowanie takie, to wszystko mam z Pinteresta, widziałem to, bo jakby nie wiedziałem też, gdzie szukać referenc, że jakichś wskazówek do tego, jakby to miało wyglądać. Także wszystko praktycznie stamtąd tutaj wziąłem, ale myślę, że sporo się z tego nauczyłem i teraz mniej więcej wiem, jak budować sobie jakieś właśnie budynki na pustyni i te wnętrza takie bardzo ściśnięte, że wszystko jest w jednym miejscu praktycznie na sobie. Myślę, że mega to się spoko buduje i taki styl mega mi odpowiada, że to wszystko jest takie ściśnięte i trzeba nad tym kombinować. Najbardziej nad tą wieżą właśnie się mega bawiłem, Na środku zrobiłem taką studnię, żeby jakieś źródło wody było. Wokół dodałem jeszcze jakieś liście, jakieś latarnie, jakieś kaktusy, żeby to wszystko fajniej wyglądało, żeby jakieś tło było oprócz samej wioski tutaj w sobie. O ile można to nazwać wioską, bo to jest strasznie małe według mnie, ale może w przyszłości po prostu to powiększymy, a nie że zbudujemy coś innego. Można to powiększyć po prostu, tak mi się wydaje. Jako teksturę takich ścieżek to zrobiłem po prostu z sandstone'ów zwykłych i dodałem też, jak to się <laughs> nazywa, deski po prostu birczowe, czyli brzozowe, które wpasowują się mniej więcej w te klimaty takiego bladego, żółtego powiedzmy, taki kremowy kolor. Myślę, że tutaj też to wpasowało się. No i oprócz tego też zrobiłem jakieś płotki wokół właśnie, żeby dokończyć właśnie jakby okolice, żeby to tak zamknąć w sobie tą kompozycję powiedzmy. Użyłem do tego świerkowego płotku, który po prostu pasował do tych trapdoorów, które tutaj były i detali w środku, które zrobiłem właśnie też z świerkowego drzewa. I zrobiłem z tyłu właśnie takie miejsce, gdzie będzie można się teleportować na spawn. Tutaj chwilę przy tym posiedziałem, ale jak ogarnąłem te command bloki, bo nigdy z nich nie korzystałem praktycznie, to to w miarę prosto działa i ogarnąłem, jak to zrobić. I po prostu z punktu 00 jest takie miejsce, gdzie będzie można się teleportować na te wszystkie, wszystkie budowle, które będą na tym świecie, więc na pewno się na tym świecie nie zgubicie, bo po prostu możecie się steleportować na punkt 00 i po prostu zawsze będziecie wiedzieć, gdzie jesteście. Także w sumie nie da się tutaj zgubić i to myślę, że będzie spoko działało. Zamiast szukać czegoś albo zapisywać wam koordynaty, to będzie to w strasznie prosty sposób zrobione. Ewentualnie można potem jakiś hub zrobić, jak na serwerach na środku i to też może zadziałać chyba. No i tutaj mamy właśnie tą pustynną wioskę z tą fontanną na środku. Nocą to wygląda całkiem nieźle, aczkolwiek te shadery tutaj nie oddają tego w taki sposób, jakby mogły oddawać według mnie, więc może jeszcze poszukam jakichś lepszych, bo te czokapiki są fajne w dzień, ale w nocy już na przykład te Zeusy chyba wyglądają lepiej, o ile się nie mylę. No także to było tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się spodobał i będziecie chcieli więcej budowania, także mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i komentarz pustynia, a teraz już się z wami żegnam.